Hej kochani, nie uwierzycie, w naszym domu wybuchła wojna o naklejki z płatków Lubelli. Postanowiłam rozwiązać problem i zorganizować challenge Amelka kontra Piotrek. Jeśli lubicie takie wyzwania, zostawcie łapkę w górę. A wszystko zaczęło się tak.
Ale jestem głodna. Mamo, płatki się skończyły.
Kupiłam wczoraj, są w szafce na górze.
Halo? A moje puszeczki gdzie są schowane?
Super! Bardzo chcę zebrać wszystkie naklejki w paczkach. Mamo, one wszystkie są pootwierane. I nie ma w nich naklejek, a przecież każdy wie, że chce zebrać 34 wzory.
Na mnie nawet nie patrzcie. Naklejek nie jadam.
To niemożliwe. Wczoraj wszystkie opakowania były zamknięte. Ktoś musiał otworzyć je rano.
Hej, hej, poczekajcie chwilę. Już ja znajdę złodziejaszka.
Oj nie martw się, kupimy nowe.
To niesprawiedliwe. A to co? Muszę to sprawdzić. Naklejki?
He, i kto jest mistrzem? No, kto?
To wszystko sprawka Piotrka. Poprzyklejał je sobie na telefon. I na słuchawki. O nie, tego już za wiele. Nie puszczę mu tego płazem. W tym domu wszystkie naklejki z płatków Lubelli muszą być moje.
Co? A właściwie kto powiedział, że wszystkie naklejki są twoje?
Ty masz 36 lat. Panowie w średnim wieku wędkują albo zbierają znaczki, a nie naklejki.
Ha, ale mu mama powiedziała. Panowie w średnim wieku? Kto pierwszy, ten lepszy. Naklejki są moje.
Tego już za wiele. Awantury w naszym domu po moim trupie. Zaraz ich wszystkich pogodzę. Widzę, że sami nie umiecie się pogodzić.
To jego wina!
To jej wina!
Cisza! Mam na to plan. Challenge. 5 konkurencji, w każdej wygrywa tylko jedna osoba. Zwycięzca otrzymuje zestaw naklejek. Kto zbierze więcej zestawów, ten zdobywa je wszystkie.
A kto będzie sędziował?
Oczywiście, że ja.
Ej, nie zapomnijcie o mnie! Chętnie wszystkim poprzeszkadzam.
Zgadzacie się?
Challenge to świetny pomysł. Amelka nie ma ze mną żadnych szans.
Moi drodzy, panowie i panie, przed nami pierwsza konkurencja. Sprawdzimy zręczność naszych uczestników. Nasz kotek pożyczył nam swoje legowisko.
Nie przypominam sobie.
Każdy z was ma 3 rzuty, podczas których musi trafić w sam środek legowiska. Wygrywa ten, kto trafi więcej razy. Więc kto zaczyna?
Jest! To kategoria dla mnie, od tygodnia ćwiczę na siłowni.
Zapowiada się świetnie!
Okej, mam 3 rzuty, żeby zostać mistrzem naklejek. Czy mi się uda?
Nie.
Zobaczmy. No, pierwszy rzut trochę nie wyszedł. Jest! Trafiłem!
Nie.
No nie.
No, trochę trafiłem. Nie? Niestety, nie udało mi się w tej konkurencji, dlatego że piłka była zepsuta, ale teraz Amelka. Miejmy nadzieję, że jej też nie wyjdzie. Czy teraz kot rzuci 3 razy? Musimy go zapytać. Panie kocie, czy rzuci pan 3 razy piłką? Oto jest pytanie. Tak, rzucę! Spróbuj jeszcze raz. Szu.
Jest! Jest!
Co?
Jest!
Co?
Jest! Jest! Jest!
To było wszystko oszukańcze. Reżyserowana piłka. Ten dzieciak przegrał to.
Wow!
Brawo, brawo, wygrywa Ami. Pierwszy zestaw naklejek ląduje dla niej. Amelka naprawdę trafiła, a Piotrek uuu.
Ej, bez takich u, bez takich u poproszę.
Jako że jestem bezstronnym sędzią, Amelka wygrała.
No to chodźmy do kolejnej konkurencji. Kolejną konkurencją będzie... Aniu, co będzie?
Będzie przebieranka, ale to za chwilę.
Od razu przykleję sobie na telefon. Ojeju, tak się cieszę. Czyż nie wygląda pięknie?
Kochani, przed nami druga runda. Uczestnicy już gotowi. Uwielbiam to napięcie. Jeśli lubicie się bawić razem z nami, zostawcie łapki w górę. A za każdą łapkę w górę przysyłam buziaka. A teraz wracamy do zadania. Amelka i Piotrek muszą się przebrać za dowolnego zwierzaka i nie mogą zdradzić za jakiego. Komu wyjdzie lepiej? Ten wygrywa. I uwaga, mają na to 1 minutę. Uwaga, czas, start!
No dawaj, dawaj. Masz już jakiś pomysł? Spokojnie, gdzie się tak śpieszysz? Nie trzeba się tak śpieszyć. Rządziu, jaki czas?
16 sekund.
Co?
<laughs> Do końca czy jeszcze?
Nie, jeszcze 35.
Uuu, żeby ona się tak umiała ubierać do szkoły. Patrz, wiem co ona się ubiera, w różową panterę. Jak, ile?
18 sekund.
Okej, pierwsze lepsze skarpetki.
10,
Już.
4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, stop!
Jestem gotowa!
Amelka już wykonała swoje zadanie. Teraz czas na Piotrka.
Teraz moja kolej. Mam 60 sekund. Ami?
Czas, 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 start.
Spokojnie. Okej, co my tu mamy? Wszystko trzeba szukać.
Minęło 8 sekund, 9 sekund. 10, 11, 12.
Co 12, tak szybko nie mijają. Ja będę wiem już.
Szybciej, szybciej, coraz mniej czasu!
Będę super niedźwiedziem.
A wiesz, że nie można zdradzać?
3, 2, 1.
Tada!
Nasi uczestnicy są już przygotowani, czekamy na ich występ. Pantera?
Nie.
Flaming?
Tak!
Ślimak? Niedźwiedź?
Nie! Nabrałem was z tym niedźwiedziem.
Ej! Wiewiórka?
Wiewiórka! Oczywiście, że wiewiórka. No nie widać od razu?
Tak.
Wiewióreczka jak znalazł.
Jak sami widzieliście, drugą rundę wygrywa Amelka i drugi komplet naklejek dla niej.
Jej!
Przed nami trzecia runda. Tym razem sprawdzimy kreatywność naszych uczestników. Muszą wylosować dwa komplety naklejek, nakleić je pięknie na swój telefon albo iPad i stworzyć z tego historię. Zobaczymy, kto ma wspanialszą wyobraźnię.
No to losujemy. Ja będę pierwszy. A mi oczy. Wezmę to i powiedzmy to. Pokaż.
Pokaż.
Dobra, połóż, połóż i następna, i następna.
To. I to.
Zaczynamy, Ami.
Tak.
Masz już jakiś pomysł?
I tak, już bardzo fajny pomysł.
Ja też mam, ale to tajemnica. No dobra, to teraz zaczynamy opowiadać nasze wspaniałe historie. Ami?
Była sobie raz pani ośmiorniczka i spotkała pana kraba. Poszli, szli, szli i spotkali kaktusa, który był bardzo samotny.
Aż tak?
Bo kół.
No bo
A więc razem poszli pograć w piłkę. A kaktus przebił piłkę. Wtedy kaktus wymyślił, że kupi krabikowi i ośmiorniczce słuchawki z zapalaną lampką.
są takie?
Nie wiem.
Okej, historię Amelki już znamy. Teraz czas na Piotrka.
Pan Ząbek wsiadł w samochód i pojechał odwiedzić rekina.
Tylko rekin mieszkał pod wodą i niestety pan Ząbek musiał iść pieszo. Jak widzicie. Następnie pan Ząbek miał tylko jeden but i postanowił wziąć osła.
Nie osioł, nie osioł, to jest jednorożec mężczyźni.
Która ci się bardziej podoba?
Poczekajcie chwilę, to trudny wybór. Ale tym razem to chyba jednak Piotruś wygrał. W czwartej części czas na test znajomości płatek Lubelli. Nasi uczestnicy mają zasłonięte oczy. Cztery miski z płatkami losują po dwie i zgadują smaki. Kto zgadnie ich więcej, ten wygrywa. Jeśli będzie remis, zrobimy dogrywkę. Amelka, wybieraj pierwszą miskę. Numerek.
3.
Okej, proszę bardzo. O, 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 o.
Moje ulubione. Duo Karmel.
Brawo, Duo Karmel. Pierwszy punkt dla Amelki.
Kurczę, nie pamiętam nazwy.
Czyli nie pamiętasz? Amelka zdobyła jeden punkt. Czas na Piotrka.
Spokojna głowa, jestem mistrzem tych płatków.
Proszę, łyżeczka.
Łyżeczka. Dobrze, że mój trener tego nie widzi, bo jestem na diecie.
No, zgadujemy, zgadujemy, a nie zjadamy wszystko.
Nie jestem pewien.
Piotruś.
Duo Karmel! Punkt dla mnie. Dawać następna.
Proszę.
Okej.
Nie, już wystarczy już.
Czyli... <laughs>
Miodowe kółka.
Brawo! Piotrek, zgadzasz dwa.
Następne.
Wystarczy, koniec rundy.
Co? Jak to koniec? Dawać mi płatki!
<laughs> Kochani, kolejna runda za nami i uwaga, jest remis, czyli piąta runda będzie tą decydującą. Po czwartej rundzie oto te naklejki wędrują do Piotrusia, który zna dużo lepiej płatki Lubelli. I zaczynamy piątą. A teraz sprawdzimy umiejętności plastyczne Piotrka i Ami. A zapozuje nam Budyń!
Budyń jest bardzo ładny, dlatego nie jest problemem go narysować.
Nasi uczestnicy mają jedną minutę na stworzenie fantastycznego portretu. Gotowi? Start!
Budyń ma ładną głowę, prawda? Ma piękne uszy. Ma też prześliczne oczka. Ludzie, dajcie mi jeszcze chwilę, muszę zrobić się nabóstwo. Okej, jestem gotowy.
Dobrze.
Jeszcze 20 sekund.
No Budyń, uśmiechnij się. To, daj coś dobrego, to się uśmiechnę.
3, 2, 1. Odkładamy kredki! Odkładamy! Czas na obejrzenie waszych obrazków. Poprosimy Amelkę o pokazanie.
Bu. A teraz patrzcie na Budynia. Czyż nie jest piękny? Sam Budyń by był zachwycony. Czy on wie, jak wygląda kot?
Moim zdaniem tą rundę wygrywa Amelka!
Yeah! Wygrałam!
To nieuczciwe.
Prosimy pana o komentarz.
Budyń wybrałby ten portret. Nie sądzę.
Wygrałam! Czyli wszystkie naklejki są moje. Będę mogła je przykleić na przykład na piórnik, moje słuchawki, mojego iPada.
Uważam, że wygrała Amelka, a Piotrek musi jeszcze troszeczkę poćwiczyć. A ponieważ Amelka wygrała już trzecią z 5 rund, została zwycięzcą. I wszystkie naklejki są jej.
A ile naklejek ja dostanę?
Tak się cieszę i dziękuję, że trzymaliście za mnie kciuki. Jeżeli chcecie oglądać moje przygody z Budyniem, to zostawcie suba, buziaki.